A emocje są na najwyższym poziomie. Profi autorajdowe, samochodowe Mistrzostwa Polski i radio rajdowe podczas tych mistrzostw. Michał Bałazy jest naszym gościem. Witam cię, Michale.
Cześć, cześć, cześć. Witam ciebie, no i wszystkich słuchających nas dzisiaj.
To znajomy głos, słuchajcie, bardzo znany głos. Ilekroć jestem w sklepie takiej jednej marki, no to sobie myślę o Michale i się cieszę, że go znam. Jestem dumny z tego, że cię znam, wiesz?
No bardzo mi miło. Bardzo mi miło, bardzo, bardzo się cieszę, że tak mówisz, tym bardziej, że dzisiaj w ogóle fantastyczna atmosfera, jest cudowna pogoda, mega sympatycznie, mega, mega fajnie.
Mega fajnie, mega sympatycznie. Odwołaliśmy, słuchaj, wszystkie zimne dni, jest ciepło, jest słonecznie, jesteśmy w przepięknej miejscowości, ba, na pierwszej rundzie Profi Autorajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, czyli sezon się zaczął, COVID też zaczynamy odwoływać powolutku. Czy może być lepiej?
No może być tylko lepiej, bo słuchaj, no przede wszystkim jest słonecznie, no to jest to, na co wszyscy czekaliśmy. Mało tego, że jest adrenalina, no to jeszcze ta witamina D się mocno wytwarza, więc i radość w serduchu coraz większa. Poza tym, widząc ludzi bez masek, które notabene nic nie dają, no ale trzeba było nosić, no serce rośnie, prawda? Że jest coraz lepiej, idziemy ku normalności.
Zdecydowanie. Absolutnie, zdecydowanie tak. Gdybym się zapytał innej osoby, co zgotowałeś dzisiaj, no to oznaczałoby to, że były jakieś problemy, ale kiedy pytamy się Michała, bo nie przedstawiłem Michała, Michał fantastycznie, fenomenalnie gotuje. Jesteś specem kulinarnym, czy tak cię możemy nazywać? Czy jesteś ekspertem kulinarnym, czy jesteś osobą, która po prostu lubi gotować?
Wiesz co, ja przede wszystkim uwielbiam gotować i uwielbiam patrzeć na to, jak to, co przygotuję, jest jedzone.
Ale słyszałem, że też lubisz jeść.
Bardzo lubię jeść, bardzo lubię jeść, no niestety, niestety, bo też walczę ze swoimi różnymi ułomnościami i niesamowitą potęgą moich komórek tłuszczowych, które potrafią się wypełniać nie wiadomo jak i nie wiadomo kiedy, no ale no tak to już bywa czasami, prawda?
Mhm.
Doskonałym być nie można.
Nie można być, zwłaszcza jeżeli się gotuje dobrze, to wtedy może wystąpić tak zwana słabość do jedzenia też.
Mhm. Tak, można powiedzieć nawet, że wręcz to zjawisko po prostu występuje, ono jest jakby efektem ubocznym.
Takie zjawisko występuje, tak. Jest efektem ubocznym i powiem ci, że występuje też u osób, które wcale nie gotują dobrze i to jest wtedy gorsze niż występuje u ludzi, którzy dobrze gotują i mają słabość.
<laughs> Mhm. No tak, bo tu jest jakieś, prawda, następstwo, no a ta druga sytuacja, no trudno ją jest wytłumaczyć.
Tak, tak. Jest po prostu taka, może się bierze z przyzwyczajenia, o tak.
Pewnie tak, pewnie tak.
Pewnie tak, pewnie tak. Jesteśmy na Litwie.
Mhm.
To co dobrego dzisiaj zgotowałeś?
O kochany, ja dotychczas co nieco zgotowałem, ale gotuję dalej, no bo przecież rajd trwa, a u nas, no, tak się już przyjęło, że gdzie jak gdzie, ale jak wejdziesz do ekipy Car Speed Racing, to musi pachnieć jedzeniem i tam pachnie jedzeniem od 6 rano do w zasadzie Z samego zamknięcia rajdu, czy zamknięcia serwisu, jeżeli to są 2 czy 3 dni rajdowe.
Mhm.
Natomiast ja zawsze staram się przygotować przynajmniej jedno, jeśli nie dwa dania jakieś regionalne. No, Litwa bliska sercu i przez Mickiewicza, i przez tych niesamowitych ludzi, cudownie uśmiechniętych, radosnych i bardzo pozytywnie nastawionych do Polaków, więc musiały być kołduny, no bo bez kołdunów sobie nie wyobrażam.
Mhm.
Oczywiście ja, totalny furiat na punkcie jedzenia i przygotowywania posiłków, no stwierdziłem, że przecież nie będę kupował gotowych kołdunów, bo byłby to wstyd. No więc kleiłem 4 godziny te kołduny. Ale smakowały, smakowały, znikały.
No proszę.
Cały czas trzeba było dorabiać, także to cieszy najbardziej, wiesz, a u nas jest tak, że ile by tego jedzenia nie przygotować, zejdzie wszystko.
Zejdzie wszystko, ale kto by posmakował twojej kuchni, to by zrozumiał.
No, mam nadzieję, że właśnie tak jest, bo zresztą, wiesz co, fajnie, że w ten sposób to powiedziałeś, bo ja widzę, że ogólnie patrząc na te kilka już sezonów, które spędzam z Carspeedem, jeżdżąc razem, to tak, po pierwsze firma nam się niesamowicie przepięknie rozrosła.
Mhm.
Idzie to w bardzo fajnym kierunku i tak jak powiedziałem ostatnio Damianowi Kargolowi, który jest właścicielem teamu, mówię: Damian, kurczę, może być naprawdę gościu dumny, bo to jest to, co ja widziałem, jeżdżąc w 2017 roku na wyścigi do Dubaju, do Włoch, do Francji.
Mhm.
Dzisiaj to samo reprezentujemy my i dlatego też, świadcząc no, taki standard, między innymi to, że kiedy byś nie przyszedł, masz coś świeżego, ciepłego do zjedzenia i nierzadko wymyślnego, no to ściągamy też bardzo interesujących kierowców i w tej chwili ten team wygląda naprawdę fajnie, jest mega radość gotowania, nawet jeśli jest to, no nie ukrywajmy, totalnie wykańczające, bo 16 godzin na nogach, cały czas coś przygotowując męczy, ale jest to najcudowniejsze zmęczenie na świecie.
Dobrze, że siedzimy w radiu, w wygodnych fotelach, w takim mobilnym studiu, w samym centrum Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, a naszym gościem jest Michał Bałazy, mistrz kulinarny. Słuchaj, który z zawodników lubi zjeść, nie powiem dobrze, bo pewnie każdy chce dobrze zjeść i to jest absolutnie naturalne, tak samo jak mamy słabość do jedzenia, wynikającą też z dobrego jedzenia, ale nie zawsze, ale o tym już mówiliśmy, ale który lubi zjeść tak inaczej jakoś, tak specyficznie w jakiś sam sposób.
Mhm. Mhm. Wiesz co? Nie wiem, czy to będzie taka specyfika, ale powiem tak, o, z kim mam największy problem? I teraz wyjdzie, i teraz wyjdzie.
Mhm.
Krzysiek Pietruszka. To jest pilot fantastycznego młodego Pindolinio. I z Krzyśkiem jest największy problem, bo Krzysiek, mimo tego, że waży chyba z 30 kilo, on, Karolu, je non-stop i non-stop przychodzi i pyta, czy mógłbym znowu coś usmażyć. I tak smażę dla tego Krzyśka i smażę, a jemu nie przybywa ani grama, natomiast mam wrażenie, że prowadzi tego naszego młodego adepta sztuki rajdowej coraz lepiej i daj Boże ku przepięknym zwycięstwom, bo niesamowicie trzymam kciuki za ten duet. Zresztą w ogóle, gdyby tak mówić o ludziach, którzy są skupieni dzisiaj wokół tego jednego całego wielkiego teamu i tak naprawdę wielkiej rodziny, co nieraz dali mi odczuć nawet w życiu prywatnym, to tak naprawdę no, trzymam kciuki absolutnie za wszystkich, bo mamy fantastyczną plejadę cudownych ludzi, którzy potrafią docenić i życie, i drugiego człowieka, wejść z uśmiechem i wiesz, mieć to coś, co ja zawsze opowiadam, jak ktoś mnie pyta, dla kogo ci się najlepiej gotowało w życiu.
Mhm.
Ja wtedy mówię, dla Roberta Kubicy. A, bo mistrz. Mówię, nie. Właśnie skromność Roberta i szacunek absolutnie do każdego człowieka to było coś, co mnie totalnie ujęło i co rozwaliło system.
Mhm.
Ja byłem pierwszy raz na wyścigu w Dubaju, tam poznałem Roberta i zakochałem się w nim w ciągu 5 minut właśnie przez szacunek do drugiego człowieka i on wiedział, że to osoby, które przybywają gdzieś z dalekich Indii, żeby posprzątać teren, że się ucieszą z jakiejś smyczki, notesika. On miał dla nich wszystko.
Mhm.
On do każdego podszedł, z każdym się przywitał i każdy, każdy u niego był na tym samym poziomie wartości. I ja mam ten wielki zaszczyt, że mogę dzisiaj pracować z takimi samymi ludźmi. Ja często to podkreślam, że chłopaki, no mistrz, nasz cudowny mistrz Kabaciński i jego pilot Kuśnierz, no to są chłopcy, którzy są naprawdę z mega podejściem do drugiego człowieka, z mega szacunkiem i teksty, jakie pojawiają się dzięki nim w naszym teamie, potrafią rozłożyć absolutnie każdą atmosferę.
Zdecydowanie to jest piękne, to jest bardzo, ale to bardzo dobre nawet. Słuchajcie, wykonamy telefon do Szymona Kornickiego, ponieważ Szymon jest na mecie odcinka specjalnego i pozwoli, że wspólnie posłuchamy rozmów, które Szymon będzie przeprowadzał i będziemy kontynuować nasze kulinarne podróże i za chwilkę będziemy to połączenie z Szymonem mieli.
O, jasne, że tak.
Posłuchajmy, czy mamy to połączenie. Szymonie, czy słyszymy się? Szymonie?
Mamy połączenie, mamy połączenie. Witam serdecznie. Właśnie przed chwilą Miko Marczyk zjechał z mety odcinka na kapciu tylne lewe koło bez powietrza, a ze mną Grzesiek Grzyb na mecie 11 odcinka. Grzesiu, jak sytuacja?
No, ten OS był już bardzo rozbity, jechaliśmy strasznie ostrożnie, <clears throat> ale są piękne. Przyznam się szczerze, że to jest naprawdę najpiękniejszy rajd szutrowy, jaki jechałem w życiu. Może nie jechałem ich za dużo, może dlatego jest takie moje zdanie, ale faktycznie to jest 32. A mi to 34, tak? Okej, no walczymy, cały czas jest walka, jesteśmy blisko, jest mega fan. Popatrz, z każdego odcinka jesteśmy uśmiechnięci, także jest super.
No jest tych kilometrów jeszcze troszeczkę przed wami.
No, jeszcze jest trochę walki.
Rzucisz wszystko na szale i będziesz szarpał, żeby im to zabrać?
To nie ma tak na szale. Jedziemy po prostu szybko, tak jak potrafimy i zobaczymy, gdzie skończymy.
Nic się nie dają kierowcy z dużym doświadczeniem podpuścić, żeby powiedział tak, rzucimy to wszystko na szale. Próbujemy 10-20% jeszcze dołożyć. Jedziemy swoje, zobaczymy, co będzie. Tyle Grzesiek Grzyb, Wojtek Chuchała na mecie. Wojtek, no po tam 10. OS-ie mam wyniki, no to byłeś tam już do pierwszej trójki z lekką stratą. Z czego to wyniknęło?
Znaczy pierwsza pętla nam dzisiaj fajnie siadła, na powiedzmy na tej drugiej sesji odcinków nie do końca chyba jesteśmy wysetupowani tak, jakbyśmy chcieli, samochód troszkę jest mało precyzyjny, szukamy sobie tych rozwiązań. No jak na tą wiedzę, którą mamy o tym samochodzie, jakby test na takim rajdzie przy tych prędkościach, trzeba weryfikować sobie pewne możliwości, ale jest okej, jakby drzemie jeszcze w nas duży potencjał w samochodzie, także będzie dobrze.
Czyli tam, gdzie dostałeś 10 sekund, to nie była żadna wycieczka, zwiedzanie, tylko po prostu coś z setupem nie grało i byłeś ostrożniejszy.
Tak, dużo miejsc, które teraz widzimy, że można przejeżdżać pełnym gazem, jakby sobie sprawdzamy i to jest niepotrzebne.
Macałeś?
Ja wiem, że to brzmi może dziwnie, ale uczymy się trochę tego samochodu jeszcze w tych warunkach. Na polskim na pewno będzie dużo lepiej.
No ty jeszcze jesteś na tyle młody, że możesz się trochę uczyć, bo już później to nie wypada. No.
Dzięki.
Powodzenia.
Dziękujemy ci, Szymonie.
Pierwsza czwórka rajdu za nami.
Tak. Mhm.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos Karolu do studia.
Dziękujemy ci serdecznie, dziękujemy, a my wracamy do rozmowy z Michałem. Słuchaj, może jeszcze kontynuując, za chwilkę będziemy kontynuować wątek Roberta Kubicy, ale może Wojtek, nie wiem, kawy nie wypił po tej pierwszej pętli, coś takiego się mogło wydarzyć, że tam jeszcze troszeczkę nie otwiera tego gazu?
Nie, ja ci powiem, problem jest tylko jeden z Wojtkiem tak naprawdę, że on po prostu je najmniej ze wszystkich.
Mhm.
I tak naprawdę, wiesz, no takich rzeczy, które przygotowuję, to ja tak widzę, że bardzo delikatnie, tak, maca.
No tak tylko ciupie, tak maca też, okej.
I jak widać z tego macania, no po prostu, no za mało pomacał.
W zespole, no za mało pomacał i jeszcze mniej włożył do ust wtedy i co zrobić? I później tak wychodzi, prawda?
<laughs> Właśnie tak to tak wychodzi, no.
Tak wychodzi, tak wychodzi, tak wychodzi, ale dobrze, to jest początek sezonu, więc jeszcze się chłopak nauczy. O tak możemy to powiedzieć.
Jasne, że tak. On dopiero to są takie początki, on pewnie jest też zaskoczony tym, że można tyle jeść w trakcie rajdu.
Musi się przekonać do takiej dobrej kuchni, prawda?
Mhm. Tak, przede wszystkim.
Tak, musi się przekonać do dobrej kuchni i wtedy będzie miał siłę i wiesz, to z tego wynika, zdecydowanie.
Tak. Nie, no bardzo, bardzo mocno w niego wierzymy, jasne, że tak, natomiast tak jak mówię, no kuchnia jest na pewno bardzo ważna i wiesz, co jest fajne, że właśnie zauważyłem, dzisiaj nawet tak mówiłem do Łukasza Kabacińskiego, że mówię, wiesz co, tak widzę, że czym skromniejsi, czym prostsi ludzie z takim naprawdę serdecznym podejściem do drugiego człowieka, tym jakieś lepsze wyniki, lepsze efekty wszystkiego i w życiu, i w rajdzie. I tu faktycznie, wiesz, często jestem pytany, dla kogo jest trudniej gotować, dla Elżbiety II czy dla zawodników? Mówię, no, i tu, i tu czuję podobną swobodę.
Mhm.
Jedyne, co jest stresujące zazwyczaj, to to, żeby zdążyć, bo ja wiem, że są te strefy serwisowe, że jest wyjazd na badanie kontrolne i tak dalej, i oni muszą zjeść śniadanie o danej godzinie, bo jak nie zjedzą, No to powiedzmy, nic się nie dzieje, bo nikt nie ma pretensji, ale ja chyba bym się spalił z nerwów, że ktoś wyjechał głodny gdziekolwiek z mojej kuchni.
Jakkolwiek by to zabrzmiało, ktoś by powiedział, niesmak pozostał, prawda?
Tak, właśnie.
Chociaż nic nie zjadł, prawda?
No dokładnie tak, ale wiemy, o co chodzi, prawda?
No ale tak. A właśnie, bo gotowałeś także dla Elżbiety II.
No wiesz, takich osobistości w moim życiu pojawiło się gdzieś kilka, bo to był i Sheikh Nasser bin Al Khalifa, i właśnie Elżbieta II, i prezydenci różnych krajów.
Ale to skromnie mówisz tak, a tak, no zdarzyło się do kilku osób, tak, jadły, smakowało, smakowało, tak.
Tak. <laughs> Nie, no to bardzo sympatyczna rzecz, tym bardziej, że wtedy, kiedy przygotowywaliśmy posiłki na cześć królowej, no to udało się też przemycić polskie menu, także pojawiła się i kaczka, i kluski, i buraczki, także to była rewelacja.
Mhm.
I tu nawet przeszedłbym taką klamrą właśnie do tego jedzenia, bo często jestem pytany, to jak to jest? Ryż i kurczak na rajdach? Mówię, no właśnie nie, bo okazuje się, że popatrz, taki przykład Łukasza Kabacińskiego, którego ja zawsze będę sławił, z racji tego, że to jest mega zdolny, niesamowicie fajny człowiek, który jest przy tym wszystkim mega skromny i z fantastycznym poczuciem humoru i z genialnym podejściem do inżynierów, do mnie jako do szefa kuchni, ogólnie do całego teamu i do wszystkich, którzy nas odwiedzają.
Mhm.
Przy czym jest to mega skromny człowiek. I taki Kabat, on wciągnie roladę u mnie, on zje schabowego, on wsiada w auto i on robi wynik.
Mhm.
Więc tutaj ten kurczak z ryżem, przez te lata, które ja spędzam w motosporcie, ja widzę, że naprawdę to nie jest tak, że musi być jakaś perfekcyjna dieta, żeby były perfekcyjne wyniki.
Żeby było dobrze. Mhm.
Tak, żeby było dobrze, to trzeba dobrze, smacznie zjeść i wsiąść z uśmiechem w to auto i wiedzieć, po co się to robi.
Mhm. No a jednak, czyli musi być porządnie, o tak, to na pewno. A czy na przykład jest kierowca, czy był kierowca w twojej karierze, który nie jadł mięsa?
Tak, zdarzają się takie sytuacje, pewnie, że tak.
Tak? Robią wyniki, słuchaj, czy robią wtedy wyniki?
<laughs> Słuchaj, tak, nie, to jest tak, że jest dobrze, jest okej. Natomiast no, dla mnie jest to istotne, żebym ja po prostu odpowiednio wcześniej wiedział. Przy czym wiesz co, tu znowu wychodzi to, co dzisiaj przez tą całą naszą rozmowę się przetacza, czyli tak naprawdę istota człowieczeństwa w człowieku. Bo bardzo często nawet nie wiedziałem, że ktoś jest wegetarianinem czy weganinem, tylko zastanawiało mnie, dlaczego na przykład je tylko ziemniaki i surówkę.
Mhm.
Czy coś było nie halo z mięsem i tak dalej, prawda?
Co jest, już 3 lata gotuje i tylko ziemniaki wcina, nie?
No właśnie, no właśnie.
Tak, kurczę, tyle rajdów przejechaliśmy, 30 rajdów, a on jeszcze nie spróbował.
A nagle... Tak. A nagle wiesz, okazuje się, nie, słuchaj Michał, naprawdę wszystko jest fantastyczne i super, tylko <laughs> tak, tylko wiesz, nie chciałem robić kłopotu.
A nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć, ale wiesz, już czwarty rok, tylko te ziemniaki wcinam, nie? Mhm.
I to jest niesamowite, wiesz, to jest niesamowite. Nie, że ktoś do ciebie podchodzi, chce kalmara, oliwki kalamati i nie wiem, najlepszej jakości prosecco do tego, prawda?
Mhm.
Tylko Wybiorę sobie coś z tego, co jest, żeby nie robić problemu. I to jest, wiesz, to jest taka wielkość. Ja oczywiście jak wiem, już jestem świadomy, to staram się gdzieś wyjść do przodu. I zawsze tam choćby jakieś byle jajko sadzone, wiesz, się znajdzie.
Albo młodego ziemniaka chociażby.
Czy...
Mamy ku temu okazję, prawda?
Tak, tak. Jasne, zawsze się da coś wymyśleć. Natomiast to jest fajne, że naprawdę dopracowaliśmy sobie super team. Ja ci powiem, że nawet dzisiaj to tak porównywałem. Mój serdeczny przyjaciel, książę Kazimierz Czartoryski, prowadzi no, przepiękne miejsce w Puszczy Kampinoskiej dla graczy polo. To jest taka oaza, wiesz, taka ostoja dla wszystkich polistów w Polsce.
Mhm.
I tam jest też hotel dla koni. I teraz tak, tam konie chciałyby trzymać tysiące, ale on dopuszcza tylko tych, którzy, uwaga, mają czyste serce. Potrafi to rozpoznać i nie interesuje go temat tego, jaki jest twój portfel, tylko to, jakie jest twoje serce. I ja dzisiaj, będąc po tylu latach w Carspeedzie, widzę, że mamy naprawdę mega zespół, mega kierowców, fantastycznych pilotów i fantastycznych patronów z czystym sercem. A odkąd dołączyła ekipa Martena, odkąd jest Marek Pindel, jest Filip Pindel i w ogóle ta cała pindoliniowa rodzina, którzy są przeserdecznymi, cudownymi, fenomenalnymi ludźmi, to powiem ci tak, że życzyłbym sobie, żeby przynajmniej w 10% polskich rodzin było tak, jak jest w naszym teamie.
No to aż pozazdrościć można, tak ci powiem. I to zdecydowanie można pozazdrościć, bo dobrze się pracuje w takiej atmosferze i też można te wyniki lepsze osiągać, bo podobno tak jest, że to do pewnego momentu można dojść doświadczeniem, też pieniędzmi oczywiście w różnych sportach i w różnych dziedzinach, nie tylko o sporcie mówimy, ale później jest taka iskra Boża, tak to nazwijmy, że ona jest potrzebna do tego, żeby osiągać te szczyty, o tak, i żeby to robić to z sukcesami po prostu.
Mhm. Tak. Mhm. Ale jest tak. Oczywiście, że tak jest tak, bo wiesz, no musisz mieć plecy, ale w tym drugim sensie, czyli czuć oparcie, czuć wsparcie i czuć, że wiesz, nieważne jaki będzie wynik, nieważne co osiągniesz, kiedy wchodzisz na strefę, to jesteś w rodzinie. I to w tej najlepszej rodzinie, nie gdzieś na końcach zdjęcia, żeby było łatwo odciąć, prawda?
Mhm.
Tylko zawsze w środku. I mam wrażenie, że z tymi ludźmi, z tym zespołem udało się to wypracować. Zresztą to chyba nie jest tylko wrażenie, bo ja widzę, że coraz więcej bardzo, bardzo ciekawych postaci ze świata motosportu chciałoby podjąć współpracę, ale tu zaczyna się dziać to samo, co u księcia. Masz czyste serce, jesteś z nami.
Mam wrażenie, że nie jesteś dalekim kuzynem w tej rodzinie, wiesz? <laughs> Tak ci powiem. Nie jesteś dalekim kuzynem, widać cię na zdjęciu, a to jest oczywiście no, niezwykle istotne. Słuchaj, gotujesz dla rodziny, bardzo dobrze gotujesz, oni korzystają z twojej dobroci serca i z twoich umiejętności, którą masz i której ci zazdroszczę, przyznam szczerze.
Mhm.
Ale czy ty na przykład gościłeś na prawym fotelu w ich samochodach rajdowych, czy przewieźli cię samochodami rajdowymi?
Tak. I to właśnie, wiesz, taki mój pierwszy raz był właśnie z Kabatem. No mega doświadczenie i prawda jest taka, że żeby zrozumieć, zresztą to dotyczy wszystkiego, prawda, żeby zrozumieć sens i pewną logikę, trzeba to poznać od środka. I dzięki Łukaszowi mogłem doświadczyć pewnych emocji. Później zupełnie innych emocji doświadczyłem dzięki młodemu Laskowskiemu, bo Hubert jest też niesamowitym gościem i ma właśnie fajne predyspozycje do tego, żeby zostać mistrzem. Dlaczego? Nie chodzi mi o jego umiejętności, zdolności i wielki talent, który non-stop napotyka na jakieś problemy, aby się rozwijać. Bardziej chodzi mi o to, i znowu wracamy, widzisz, do sedna dzisiejszej rozmowy.
Mhm.
Skromność, pokora i szacunek do siebie i do świata i do drugiego człowieka. I właśnie Hubert taki jest. I ja widzę w jego oczach tą niesamowitą pasję, ale widzę też to nastawienie na radę, na słowa starszych, na słowa otwartość na tych bardziej doświadczonych, prawda?
Otwartość taka też, prawda? Mhm.
A ci doświadczeni też bardzo chętnie się z nim dzielą, czyli tutaj też gdzieś ta relacja musi funkcjonować dość dobra, no bo wiadomo jak jest, no wszędzie mimo radości, miłości i hi, hi, ha, ha, jesteśmy jakąś dla siebie konkurencją.
Mhm.
A jeżeli ta konkurencja chce się dzielić swoim doświadczeniem, no to o czymś świadczy, chociaż mam dziwne wrażenie, że jeszcze chwila, jeszcze moment i to wszyscy będą przychodzić do młodego Laskowskiego pytać: Hubert, jak się to robi?
Tak się też może wydarzyć i myślę, że tak właśnie będzie. Wiesz co, podoba mi się twoje podejście do życia i podoba mi się i doceniam też twoją ocenę świata i tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje.
Mhm.
Myślę, że będziemy mieli jeszcze sporo okazji, żeby o tym rozmawiać. Pozwól, że zadam ci takie ostatnie pytanie.
Jasne.
Kierowca rajdowy, czy też osoba, która wraca z rajdu, zaraz będziemy na tym etapie, co powinna sobie zjeść, ale jest w stanie to sama przygotować, żeby, nie wiem, wypocząć tak sobie troszeczkę, żeby różne emocje gdzieś tam, ale też pewne potrzeby zostały przez organizm zaspokojone.
Mhm. Mhm.
Co byś polecił? Taki prosty przepis od Michała Bałazego.
Wiesz co, tak, tu zdecydowanie jeszcze przy tej porze roku to jest sałatka i w skład tej sałatki musi koniecznie wejść arbuz, truskawki i fantastycznie by było, gdyby to były nawet świeże, surowe szparagi. Dlaczego? Dlatego, że tam mamy mnóstwo witaminy B6, B12, więc koi nerwy, Mamy witaminę D, mamy witaminę A, więc wszystkie te witaminy, które są nam potrzebne, żeby się nieco zrelaksować, są. Nie przeciążamy organizmu mięsem, które się długo trawi, więc taka sałatka będzie idealna.
Słuchajcie, zapisałem. Arbuz, truskawki, szparagi. W jakich ilościach? Jeżeli nic nie wiem o gotowaniu, tak po prostu sobie gdzieś tak trzeba dopasować, czy trzeba ciebie podpatrzeć?
Nie, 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 no to posłuchaj, jeżeli przyjmujemy tak, każda normalnie jedząca osoba powinna mieć te 350 gramów na talerzu, prawda?
Mhm.
Czyli jeżeli przygotujemy sobie z 4 produktów, powiedzmy około 80 gramów, 90 gramów każdego produktu i to będzie w sam raz. Natomiast no, jeżeli się jest taką osobą jak ja, no to trzeba brać podwójnie.
Trzeba brać podwójnie. Wojtek Chuchała, bierz podwójnie, słuchaj, chłopaku, bierz podwójnie na tej ostatniej pętli pierwszej rundy Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski. Michał Bałazy był naszym gościem. Jakże fantastycznym, jak ty fantastycznie opowiadasz i zapraszamy cię oczywiście na kolejne spotkania. Będziemy się bardzo chętnie z tobą spotykać i rozmawiać. Myślę, że tych historii będziesz nam tutaj sprzedawał jeszcze więcej i będziemy także monitorować sytuację, jak Wojtek tam, wiesz, zajada, dobra?
Słuchajcie, ze mną to jest taka trochę niebezpieczna sytuacja, bo już było blisko tego, żeby Michał Kuśnierz został eksmitowany z domu właśnie przez moją kuchnię, bo troszkę za dużo powiedziałem.
Co poradzić? Michał Bałazy we własnej osobie, <laughs> radio rajdowe, Rajd Żemaitija, Litwa, przepiękne warunki, słuchajcie, fantastyczna atmosfera i dużo uśmiechu. Uśmiech, który zaraża, to jest taka twoja cecha, muszę sobie zapisać obok przepisu do sałatki, naturalnie rzecz biorąc. Car Speed Racing, dzięki serdeczne za wizytę w studiu.
Pozdrawiam bardzo, bardzo cieplutko.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, kochani.
Wszystkiego dobrego.